Trrr, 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 trrr.
Halo? <laughs> Hej. Nie, no tak się śmieję. Co tam? No siedzę, siedzę tutaj. Z Dixonem i ze Staszkiem siedzę.
Nastaw mi, nastaw mi. Ja nie mam głowy do tych kanałów tam.
To jest mój człowiek Dixon!
Dixon po raz kolejny, stary.
Dwie bomby dla mnie i dla ziomka.
Kabele niebieskie, cienkie. I bibułki do papierosów jak są? Minuta, minuta, minuta! Minuta! Ja nie mogę, bo się wstydzę. Wszyscy zaraz będą patrzeć.